Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych. Miniony dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w gminie Radoszyce pod względem realizacji inwestycji był naznaczony jednym wielkim projektem dotowanym z Polskiego Ładu. Jednak w ramach niego wykonano siedem zadań, w tym wybudowano lub przebudowano kilka świetlic wiejskich. Gmina nie zapomniała też o inwestycjach drogowych. Wspomniany olbrzymi projekt był warty około siedem i pół miliona złotych i otrzymał dofinansowanie z Polskiego Ładu kwotą około pięciu milionów złotych.
Gmina Radoszyce w, w, w roku ubiegłym zrealizowała bardzo duży projekt inwestycyjny pod nazwą Modernizacja infrastruktury kulturalnej i społecznej wraz z rewitalizacją obszarów miejskich i zdegradowanych, który składał się z siedmiu części. I w ramach tego zadania inwestycyjnego zostały wykonane następujące zadania. Była to przebudowa i rozbudowa istniejącego budynku świetlicy wiejskiej w, w miejscowości Wilczkowice o część z przeznaczeniem na potrzeby świetlicy wiejskiej oraz o część przeznaczoną na e, strażnicę O S P. Była to również, drugim zadaniem było to przebudowa świetlicy wiejskiej znajdującej się w budynku O S P w Radoszycach, polegająca na przebudowie wieźby dachowej oraz wymianie pokrycia dachu wraz z wymianą izolacji cieplnej, sufitu podwieszonego i wymianą oświetlenia. Trzecim zadaniem była to zmiana sposobu użytkowania i remont wraz z przebudową budynku na budynek użyteczności publicznej, była to na świetlicę wiejską w miejscowości Grodzisko. Czwartym zadaniem był również zmiana sposobu użytkowania i remont i przebudowa istniejącego budynku handlowo-usługowego na świetlicę wiejską w miejscowościach Pakułach. Szóst, piątą częścią była to rewitalizacja parku w Radoszycach poprzez budowę nowej fontanny oraz zagospodarowania terenów wokół fontanny. Szóstą inwestycją była to rewitalizacja skwerku w miejscowości Jakimowice. Tutaj została również wykonana fontanna w formie takiej budowli kamiennej, imitująca, przypominająca imitację wodospadu i wykonane zostało zagospodarowanie wokół tego e, e, terenu. Ostatnią inwestycją, która została zrealizowana, to była inwestycja polegająca na zagospodarowaniu terenu w miejscowości Podlesie poprzez budowę boiska wielofunkcyjnego, altanki, siłowni plenerowej.
W minionym roku gmina wykonywała też bieżące prace dotyczące utrzymania i remontów dróg gminnych. Dorzuciła się także do przebudowy jednego z powiatowych traktów.
Jeżeli chodzi o drogi powiatowe, gmina współfinansowała zadanie polegające na przebudowie drogi w miejscowości Podlesie. Koszt inwesty-, dotacji, którą gmina przekazała na poczet powiatu koneckiego, to kwota ponad milion sto czterdzieści złotych.
A o tym, co samorząd planuje w już rozpoczętym roku, informujemy Państwa w osobnym materiale wideo.